Bo ja to, proszę pana, to mam dobry dojazd. <laughs> Nosek.
Tak?
Co tam, bawisz się dobrze?
No świetnie się bawię. Zobacz jeszcze tu, wow.
Nie, normalny jest widok, wiesz, spokojnie, bez strachu. Kasiula, jak tam wrażenia z przejażdżki podniebną kolejką?
Fajnie było, dużo widoków ładnych, bardzo wysoko, można się trochę przestraszyć.
Po podniebnej podróży w tej chwili będziemy zmierzali z powrotem do pierwszej strefy i zobaczymy, która będzie godzina, czy jeszcze będzie można coś obejrzeć, czy będziemy już pomalutku kończyć dzień. Po wycieczce i śladami Kuby Rozpruwacza wylądowaliśmy finalnie na kolacji, jedzonko właśnie podano, więc zabieramy się za jedzenie. Znajdujemy się właśnie w pubie The Ten Bells, które, który to jest miejscem, skąd wyszła ostatnia ofiara Kuby Rozpruwacza. Dzień dobry. Rozpoczął się kolejny dzień. Zmierzamy w tej chwili do metra i będziemy udawali się pod siedzibę M I sześć.
Hej, chcesz zobaczyć świat jak my? Zostaw subskrypcję i naciśnij dzwoneczek, by nie przegapić żadnego z naszych filmów.
Napisz w komentarzu, co sądzisz, a jak film Ci się spodobał, to daj łapkę w górę.
Dzięki!
Dzięki! Jesteśmy przed budynkiem M I sześć. M I sześć to brytyjska agencja wywiadu. Najbardziej jej znanym agentem jest James Bond zero zero siedem. James Bond w jednym z filmów wyskoczył z tego budynku na motorówce, a w innej części M oglądała z pozycji mostu na Tamizie wybuch tego budynku. Śmigamy londyńskim autobusem, jadąc sobie na pięterku. Także kolejny punkt odhaczony z naszej listy do zrobienia w Londynie.
Za nami Opactwo Westminsterskie. Pochodzi ono z jedenastego wieku. Jest to miejsce koronacji królów Anglii i Wielkiej Brytanii, a także miejsca ich pochówków. Poza królami spoczywają tutaj także osoby zasłużone dla brytyjskiego kraju, takich jak Newton, Darwin, Hawking. Swoją tablicę upamiętniającą ma tutaj William Shakespeare. Stoimy na Parliament Square. Jest to teren zielony obok Pałacu Westminsterskiego. Na jego terenie znajdują się pomniki mężów stanu. Jest to teren, gdzie można odpocząć, odbywają się tutaj także wiece i protesty. Sam w sobie jest atrakcją turystyczną. London Eye, czyli diabelski młyn. Z okazji milenium otworzono takie cudo. Jest to miejsce, gdzie można podziwiać Londyn z wysoka. Kolejka sunie z prędkością zero przecinek osiem kilometra na godzinę, więc tak naprawdę do wagoników wsiada się nawet nie zatrzymując kolejki. Przejażdżka trwa trzydzieści minut. Za nami wieża zegarowa Big Ben. Z założenia zegar ten do drugiej wojny światowej był połączony z Greenwich, więc jego odmierzanie czasu było bardzo precyzyjne. Niestety podczas drugiej wojny światowej to połączenie zostało zerwane. Jednak zdarzały się także opóźnienia w działaniu zegaru. Raz, gdy ptaki usiadły na jednej ze wskazówek, było ich zbyt wiele, żeby wskazówka dała radę, a dwa, gdy było za dużo śniegu na wskazówkach zegara, żeby mogły prawidłowo pracować. Pałac Westminster, czyli parlament, to tutaj obraz-, obraduje Izba Gmin i Izba Lordów. Budynek ten jest zabytkiem klasy światowej pierwszego rzędu. Jest także wpisany na listę dziedzictwa światowego UNESCO. Ucierpiał w pożarze, ucierpiał podczas drugiej wojny światowej. Obecnie jest pięknie odbudowany, składa się z trzech części oraz ma dwie wieże, wieżę Wiktorii i Big Bena.
Dzisiaj śniadanko bardziej tradycyjnie. Jemy w Subwayu koło Big Bena. Po śniadaniu zmierzamy na Waterloo Bridge.
Waterloo Bridge, most upamiętniający zwycięstwo pod Waterloo. Jest to most, na który warto przyjść, będąc w Londynie, ponieważ można z niego podziwiać piękne widoki. Jest to także most, który jako jedyny w czasie drugiej wojny światowej w stu procentach został zniszczony podczas bombardowań.
Widzicie Millennium Bridge za nami. Jest to most, który, jak sama nazwa wskazuje, został otwarty w dwutysięcznym roku. Jednak wada konstrukcyjna spowodowała, że musiał on być natychmiast zamknięty, gdyż drgania ludzi, którzy po nim chodzili, były zbyt silne dla mostu. Jest to most, który znacie być może, jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera, z jednej części, gdy to dementorzy zniszczyli go w trakcie walki w Londynie. Stoimy pod Tate Modern. Jest to Muzeum Sztuki Nowoczesnej od dwutysięcznego roku. Wcześniej w tym budynku była elektrownia. Stoimy pod Shakespeare's Globe. Jest to rekonstrukcja anglikańskiego teatru The Globe, dla którego tworzył William Shakespeare. Stoimy pod katedrą Świętego Pawła w Londynie. Ta kopuła, którą widzicie, jest jednym z charakterystycznych widoków w tym mieście. Mierzy ona trzydzieści cztery metry. Jeżeli chodzi o ciekawostki, to wewnątrz świątyni znajdują się różne galerie. Najbardziej ciekawą jest Galeria Szeptów. Jest ona znana ze świetnej akustyki. Na około trzydzieści metrów można szeptać i druga osoba po drugiej stronie ciebie usłyszy. Są tutaj także trzecie co do wielkości organy, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, a także śpiewa tutaj chór złożony z mężczyzn i chłopców. E, Jest to miejsce także pochówku znanych osób. Jest tutaj pochowany Churchill czy Margaret Thatcher. Ślub brała księżniczka Diana i książę Karol.
Stoimy przy stadionie Stamford Bridge. Na tym stadionie swoje mecze rozgrywa Chelsea Londyn. Po przejęciu klubu Chelsea przez Abramowicza te, temu klubowi został znacząco powiększony budżet, przez co było ich stać na zatrudnienie gwiazd zarówno tych na boisku, jak i poza. W tym tego trenera Jose Mourinho, który zasłynął właśnie, kiedy będąc trenerem Chelsea, ze swoich słów The Special One. W Londynie są nawet automaty do tego, żeby po prostu sprzedać telefon od ręki. Mój telefon wycenili do tysiąc sześćset złotych.
Jesteśmy z Kasią na kolacji w restauracji filipińskiej.
Ciekawi jesteśmy, jakie to będą smaki.
Tak, różnych skrajnych opinii słyszeliśmy o kuchni filipińskiej. A że Filipiny gdzieś tam są na naszej orbicie, to postanowiliśmy spróbować.
Właśnie wyszliśmy z hotelu. Idziemy na śniadanie. Ostatnie angielskie śniadanie podczas naszego pobytu.
Zjedliśmy śniadanie i zmierzamy w tej chwili do metra i będziemy udawali się na lotnisko.
Londyn jest niesamowity. Taka barwna kultura, tyle narodów, języków. To, co tutaj zobaczyłam, nigdy nie widziałam w innych częściach świata. Jest to piękne miasto, bardzo duże. Jest tu wiele cudownych rzeczy do zobaczenia, wiele zabytków. Nie można się tutaj nudzić na pewno. Jest to miasto, gdzie można zobaczyć wiele pięknych rzeczy, ale też trzeba uważać na to, gdzie się wydaje pieniądze i jak się wydaje te pieniądze, bo bardzo łatwo zostać tutaj fortunę małą. Jest to miasto, gdzie znajdziemy wiele narodowości, gdzie usłyszymy wiele języków, gdzie zobaczymy wiele pięknych miejsc. Myślę, że warto choć raz w życiu zobaczyć to miasto, żeby sprawdzić, jak wygląda największe miasto w Europie.
Bo ja to, proszę pana, to mam dobry dojazd. Na Tower Hill wsiadam w metro, po czym wysiadam na King Crossie, przesiadam się w pociąg, jadę do Luton. W, w, w Luton przesiadam się do, e, na shuttla i w porcie lotniczym wsiadam w samolot i w domu jest. Czas na podsumowanie naszych city breaków. Dokładnie takim bagażem podręcznym, o.
Jedliśmy tam, gdzie jedzą lokalni ludzie. Cześć! Cieszę się, że Ciebie tutaj widzę. Jeśli spodobał Ci się nasz film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek.
Jest to dla nas bardzo ważne, bo jesteśmy nowi na YouTubie.
Dzięki!
Dzięki!